No cześć, z tej strony Krzysiek z magazynu The Arq, pan od brandingu na Instagramie. Witam Was w kolejnym odcinku trzy minuty o designie. Moi drodzy, jeżeli interesują Was nowinki ze świata technologii, motoryzacji, dobrego designu i kultury, to nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, pamiętajcie o lajkowaniu pod tym odcinkiem i szukajcie The Arq w social mediach. I tu na serio, bo to są ważne rzeczy. Możesz zostać naszym widzem, a tym samym kimś, albo sam sobie dopowiedz. Na początek technologia. Moi drodzy, amerykańska marka Clicks zaprezentowała nowe urządzenie o nazwie Communicator. Po amerykańskiemu Clicks Communicator. Ale znacznie ciekawsze od tego, jak nazywa się to urządzenie, jest jego przeznaczenie. Communicator to androidowy smartfon z pełną klawiaturą fizyczną, inspirowany klasycznymi urządzeniami takimi jak BlackBerry, ale zaprojektowany z myślą o współczesnej pracy i komunikacji. Wow, brzmi jak hasło każdego nowego smartfona, ale nie do końca. Clicks Communicator powstał raczej po to, aby takie zjawiska jak doom scrolling, czy też nasze codzienne rozkojarzenie, można było odstawić zwyczajnie na bok i tutaj skupić się na tym, co najważniejsze, czyli na komunikacji. No i muszę przyznać, że tutaj pomysł jest bardzo fajny. Przesyt, jeżeli chodzi o aplikacje, ekrany i wszelkiej maści pierdoły z internetu, to jest coś, co realnie dotyka miliony użytkowników. Cena też jest atrakcyjna, bo kręci się wokół dwóch tysięcy złotych. Design niczego sobie. Mamy tutaj wymienne panele obudowy, wejście słuchawkowe, slot na kartę microSD oraz specjalną diodę Signal, która będzie wyróżniała powiadomienia różnymi kolorami. Tak więc jest spora szansa na sukces. A wy dajcie znać, czy dalibyście szansę takiemu smartfonowi. Kolejny news to film. He-Man. Nowy He-Man nadchodzi. Jeżeli podobnie jak ja jesteście dzieciakiem lat dziewięćdziesiątych, to nie ma bata, żebyście nie kojarzyli takiej bajki jak Władcy Wszechświata. Kto miał plastikowy mieczyk i darł się mocy przybywaj? Ale nie o tym. Moi drodzy, mamy pierwszy zwiastun i zdjęcia, które możecie zobaczyć na naszej stronie internetowej. No i muszę przyznać, że wygląda to naprawdę dobrze. Rolę He-Mana i tym samym księcia Adama zagra tym razem Nicholas Galitzine, który wcieli się w legendarnego bohatera walczącego o obronę Eterni. To taka planeta. Ale jest też Szkieletor, czyli w oryginale Skeletor. Jest to główny antagonista, złowrogi czarodziej o twarzy kościotrupa, pragnący zawładnąć Castle Grayskull, a tym samym całym światem. No i tutaj bardzo fajne zaskoczenie, ponieważ w tę rolę wcieli się Jared Leto. Oczywiście, aby oddać ikoniczny wygląd tej postaci, wszystko odbędzie się za pomocą technologii motion capture. W ogóle zobaczcie, że kiedyś w bajkach to było wszystko prostsze. Wiadomo, że wielki koks blondyn z mieczem był dobry i miał przy sobie piękne czarodziejki, a zło to była gadająca czaszka ze świecącymi oczami. No i dzieci nie miały żadnych wątpliwości, kim zostać w przyszłości. Na koniec motoryzacja. Szwedzi znowu to zrobili. Moi drodzy, za nami premiera nowego Volvo E X sześćdziesiąt. Jest piękne, ultra bezpieczne i przejedzie ponad osiemset kilometrów.
Oczywiście mówimy o aucie elektrycznym. Nowe Volvo E X sześćdziesiąt to jest oczywiście auto zbudowane od podstaw na nowej platformie. Mamy też nową technologię pasów bezpieczeństwa i chyba nie muszę Wam przypominać, jaka marka pasy bezpieczeństwa stworzyła i za darmo podzieliła się patentem. Natomiast to wszystko pozycjonuje jakby z automatu nowe Volvo w czołówce obok takich aut jak Mercedes G L C Electric, B M W i X trzy czy też Tesla Model Y. Naszą uwagę oczywiście przyciąga piękny design, brak klamek, sprytna konsola środkowa oraz piękna, responsywna kierownica z fizycznymi guziczkami, pragnę zaznaczyć. Ale dajcie znać, jak podoba Wam się najnowsze dziecko Made in Sweden. Moi drodzy, w tym odcinku to będzie na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkach pod tym odcinkiem i szukajcie The Arq w social mediach. Ja mówię Wam cześć i do zobaczenia w następnym odcinku.